Chwała Chrystusowi, karmimy się Słowem Bożym, jesteśmy w Ewangelii Łukasza, 20 rozdział. Jezus na tą całą akcję faryzeuszy, kapłanów naczelnych i uczonych w Piśmie, którzy nie chcą znać prawdy, tylko dbają o swoje imię, swoje społeczne pozycje i wszystkie te niepotrzebne, niewarte rzeczy, gardząc prawdą, gardząc Bogiem, mówi następującą przypowieść. I zaczął mówić do ludzi, 9 werset, taką przypowieść. Pewien człowiek założył winnicę, wydzierżawił ją rolnikom i wyjechał na dłuższy czas. A we właściwym czasie posłał sługę do rolników, aby mu dali część plonów winnicy. Lecz oni go pobili i odesłali z niczym. Ponownie posłał innego sługę, ale oni i tego pobili, znieważyli i odesłali z niczym. Posłał jeszcze trzeciego, a oni również jego poranili i wyrzucili. Wtedy pan winnicy powiedział: co mam zrobić? Poślę mego umiłowanego syna, może go uszanują, gdy go zobaczą. Lecz gdy rolnicy go zobaczyli, naradzali się między sobą i mówili: to jest dziedzic! Chodźmy, zabijmy go, a dziedzictwo będzie nasze. Wyrzuciwszy go z winnicy, zabili. Cóż więc zrobi z nimi pan winnicy? Więc jaką mamy sytuację? Pewien człowiek założył winnicę, wydzierżawił ją rolnikom i wyjechał. Ci rolnicy się zbuntowali i robili tam swoje. Dbali o swoje sprawy, byli panami tej winnicy, chlubili się tym, że rządzą i tak dalej. A we właściwym czasie on posłał sługę do tych rolników, aby mu dali część plonów. To jest własność tego właściciela. Rolnicy ją tylko dzierżawią. Właściciel jest daleko. Posyła swego sługę, żeby odebrać to, co jest jego. Część plonów. A ci rolnicy go biją, znieważają, odrzucają. Więc on znowu posyła jednego sługę, drugiego sługę do swojej własności. Posyła apostołów, posyła proroków. A ci rolnicy głusi, ślepi, udający Boga i właściciela, mający się za nie wiadomo kogo, ludzie o kamiennym sercu i karku, biją ich, wyrzucają, nie szanując właściciela, nie szanując tego, który jest Bogiem i Panem.
Więc co postanawia Pan? Poślę mego umiłowanego syna. Może go uszanują, gdy go zobaczą. Kim jest ten syn, który przychodzi na świat, który jest własnością Ojca? To Jezus Chrystus. Jezus mówi do tych faryzeuszy, naczelnych kapłanów, uczonych w piśmie, tych, którzy powinni sprawować dobrą rolę, pilnować tej winnicy, pomagać ludziom, sługom dawać całą należność, być transparentni, czyści i otwarci. On dziś mówi do księży, pastorów, nauczycieli. Jak opiekujecie się winnicą? On dziś mówi do nas. Jaki masz stosunek do Syna Bożego? Może Bóg do twojego życia posyła apostołów, proroków, ludzi, którzy mówią w Jego imieniu do ciebie, ale ty cały czas chcesz być Bogiem i odrzucasz jednych, drugich, a Syna Bożego krzyżujesz w swoim sercu, gardząc Jego słowem i miłością. Tutaj Jezus mówi to konkretnie do tej sytuacji, tuż przed swoją męką, opisując całą rzeczywistość, która go spotyka, której doświadcza. Mówi to do faryzeuszy, kapłanów i uczonych w piśmie, aby oni się opamiętali, że źle sprawują opiekę nad tą winnicą. Ale w tym wszystkim my możemy odnaleźć również siebie. Jakie jest nasze serce? Czy my ochotnie przyjmujemy Boże Słowo? Czy kiedy Jezus do nas mówi, wykonujemy to, co On do nas mówi? Czy oddajemy Mu plony, czy raczej zgarniamy wszystko dla siebie, żyjąc rozrzutnie i egoistycznie? Czy przyjmujemy Syna Bożego i oddajemy Mu całą należność, ponieważ to jest Jego? Czy dalej wszystko próbujemy tkać po swojemu, będąc zwykłymi egoistami? Przypowieści są bardzo głębokie, a Słowo Boże przeszywa serce do głębi, opisując całą rzeczywistość Bożą, opisując proroctwa, opisując prawdę, opisując Chrystusa, prowadząc do Niego w każdym calu, w każdym momencie, w każdej chwili. Całym Słowem Bożym jest Chrystus. I to Słowo tak głęboko mówi do nas, że otwiera nas na każdą naszą codzienną rzeczywistość i sytuację. Czy ja wybieram codziennie Chrystusa i oddaję Mu należny plon, czy nie?
Komu wiele dano, od tego wiele wymagać się będzie. Jeśli ktoś mówi w imieniu Chrystusa i mówi o Chrystusie, ale nie żyje w ten sposób, tak jak na przykład faryzeusze uczeni w Piśmie, księża, pastorzy, ludzie systemu, którzy biją pieniądze na prawdzie Ewangelii, surowo otrzymają wyrok. To słowo jest uniwersalne. Widzimy to wszystko dzisiaj, tutaj, za oknem. To się dzieje w naszej Polsce. To. Ponieważ człowiek od zawsze ma ten sam problem. I tym problemem jest grzech. Tylko chodzi o to, żeby Bóg otworzył nasze oczy, byśmy to dostrzegli i nie postępowali jak oni, tylko jak Chrystus, oddając Mu wszystko i podążając za Nim. I zobaczcie, jaki jest koniec tych rolników. Co robi ojciec? Posyła jednego sługę, drugiego, trzeciego, a oni wszystkich ich wyrzucają, biją, nie chcą słuchać ojca. Wtedy pan winnicy powiedział: co mam zrobić? Poślę mego umiłowanego syna. Może go uszanują, gdy go zobaczą. Lecz gdy rolnicy go zobaczyli, naradzali się między sobą i mówili: to jest dziedzic. Chodźmy, zabijmy go, a dziedzictwo będzie nasze. I wyrzuciwszy go z winnicy, zabili. Cóż więc zrobi z nimi pan winnicy? Jezus zadaje pytanie. Co zrobi z nimi pan winnicy, gdy wróci? Przyjdzie i wytraci tych rolników, a winnicę odda innym. Gdy oni to usłyszeli, powiedzieli: nie daj Boże. Lecz on spojrzał na nich i zapytał: cóż więc znaczy to, co jest napisane? Kamień, który odrzucili budujący, stał się kamieniem węgielnym. Każdy, kto upadnie na ten kamień, roztrzaska się, a na kogo on upadnie, zmiażdży go. W tej właśnie godzinie naczelni kapłani i uczeni w piśmie starali się dostać go w swoje ręce, ale bali się ludu. Zrozumieli bowiem, że przeciwko nim powiedział tę przypowieść. Obserwowali go więc i posłali szpiegów, którzy udawali sprawiedliwych, aby go złapać za słowo, a potem wydać władzy i mocy namiestnika. I zaczyna się cała intryga. Jezus wypowiedział tą przypowieść przeciwko nim, żeby oni się opamiętali, a ich serce się tylko zatwardziło. I zaślepieni żądzą zysku, sławy, sukcesu, odpowiadają mu: nie daj Boże!
Ponieważ oni chcą być panami i królami tego świata. A panem i królem jest tylko Chrystus. I tylko kiedy jesteś Mu poddany i za Nim idziesz, masz życie wieczne. Nie daj się okłamać. Nie daj się wciągnąć w jarzmo tych rolników, którzy sprawują tutaj, dzisiaj, teraz władzę. I to mogą być politycy, księża, kapłani, pastorzy, sekty, jakieś inne wszystkie rzeczy. Każdy, kto chce rządzić innym, mając siebie za Boga. Każdy, kto chce rządzić innym człowiekiem, mając siebie za najwyższy autorytet. To jest sługa diabła, to jest sługa tego świata. Ty masz być posłuszny tylko Chrystusowi. Masz być poddany, masz rodzić owoce dla Jego chwały, Jego mocą, Jego życiem w tobie, co jest lekkie, co jest prawdziwe, co jest żywe, bo nie ty to robisz, lecz On. Ale to się dzieje, kiedy się Mu poddasz, kiedy oddajesz Mu wszystko, kiedy pozwolisz Mu działać, kiedy Mu zaufasz prawdziwie i kiedy On staje się dla ciebie najważniejszy. Nie bądźmy jak ci rolnicy. Nie chciejmy mieć w tym świecie jakichś benefitów. Nie chciejmy być tutaj bogami. Służmy tak, jak Chrystus służy nam. Tak jak przyszedł, by służyć ludziom, przez co nas całkowicie umiłował. On przyszedł, aby nam służyć. Bóg przyszedł na świat, aby nam służyć. I On nas wzywa do naśladowania. Kto chce być z was największy, niech będzie sługą wszystkich i niewolnikiem wszystkich, mówi Chrystus. To jest Jego winnica. To jest Jego ogród. On przyjdzie sądzić ten świat. I każdy, kto nie podąża za Nim wąską drogą, będzie zniszczony. W obecnym czasie znoś cierpienie. Wykonuj dzieło ewangelisty. W pełni dowódź swojej służby. Pamiętając, że Słowo Boże zawieść nie może. Chrystus jest wiarygodny i On jest jedynym prawdziwym Bogiem i życiem wiecznym. Skonfrontujmy dzisiaj swoje serce. Kto jest naszym Panem? Czy żyjemy dla siebie, czy dla Niego? Czy oddaliśmy Mu każdy segment naszej istoty, by On mógł tam królować? I czy prawdziwie oddajemy Mu plon, kiedy On o Niego prosi? Czy potrafimy dla Niego rezygnować z siebie? To jest bardzo ważne. I niech Pan nas w tym poprowadzi. Amen.